Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie. Dzień dobry Państwu. Powinniśmy się już słyszeć oraz widzieć. Dobrym zwyczajem takich spotkań internetowych byłbym wdzięczny za potwierdzenie w czacie, czy audio i wideo są. A ja już w międzyczasie kilka słów wyjaśnień. Dziękuję Panie Tomaszu, dziękuję Pani Anno. Osoby, które są z nami tutaj na żywo, miło mi Państwa gościć. Jeżeli komukolwiek nagle najdzie ochota, czy jego dzieci nagle się upomną o jego obecność i będzie musiał się odłączyć, spokojnie po zakończeniu webinaru wrzucę to gdzieś na zamknięty link na YouTube pewnie i w przyszłym tygodniu osobom, które do mailingu zapisane są, ten materiał wyślę, także będzie można z nim zapoznać się na spokojnie. Jeżeli natomiast słuchasz mnie w przyszłości w formie podcastowej, bo część tego nagrania wytnę do podcastu, jedną z kwestii z czterech, o których będziemy rozmawiali i chciałbyś zapoznać się z całością, to dopisując się do newslettera Prawnik na budowie, dostęp do tego uzyskasz. Link do zapisów do newslettera umieszczę w opisie tego odcinka. Powiem, szanowni, w telegraficznym skrócie, z czym się dzisiaj spotkamy, bo zebrałem Q&Q, czyli questionsy od newsletterowiczów, a będę udzielał A, czyli answersów dzisiaj. 13 pytań mam i stwierdziłem, że troszkę je podzielimy, tak żeby porozmawiać głębiej na ich temat. Pierwszy blok dotyczy czegoś, co chodziło mi po głowie jako wątki łapiące spór co do tego, jak roboty realizować. I cztery konkretne scenariusze z waszych pytań dzisiaj omawiać będziemy. Pierwszy to wymaganie przez inwestora realizacji prac niezgodnie z detalami rozporządzeń. Kolejny to sytuacja, w której inspektor poleca prace naprawcze w sposób droższy i gorszy według wykonawcy niż zakładał sobie wykonawca. Następnie porozmawiamy o generalnym wykonawcy, który wydaje polecenia nieprawidłowego wykonania robót, nieprawidłowego w znaczeniu nawet sprzecznego z przepisami. I zamkniemy to wszystko wątkiem zmiany decyzji inspektora nadzoru inwestorskiego, który początkowo zaakceptował karty materiałowe urządzeń pewnych, ale kiedy doszło już do etapu odbiorów, to nagle zdanie mu się zmieniło i tego odbioru nie chciał. Zacznijmy od tego pytania dotyczącego wymagania przez inwestora realizacji prac niezgodnie z detalami rozporządzeń.
Czytając pytanie. Dzień dobry, dziękuję za możliwość zadania pytania. Bardzo doceniam kulturę w internecie. Jestem przedstawicielem wykonawcy, niejednokrotnie na czas składania oferty nie znamy wszystkich szczegółów, by móc zadać pytania do zamawiającego na tyle szczegółowe, by rozwiać nasze wątpliwości. Przychodzi do realizacji zadania i w trakcie znajdujemy błędy w projekcie. Zgłaszamy to do zamawiającego, że zgodnie z rozporządzeniem powinno wyglądać to inaczej, a nie tak, jak zostało zaprojektowane. Dostajemy odpowiedź, żeby robić zgodnie z projektem, bo pieniądze za projekt zostały już wydane. Wykonujemy więc zgodnie z projektem, ale niezgodnie z naszą wiedzą. Dochodzimy do odbioru prac, zjawia się osoba kompetentna, prace nie zostają odebrane, bo są niezgodne z rozporządzeniem. I wchodzimy do pytań właściwych. Kto ponosi odpowiedzialność i koszty związane z przebudową placu zabaw, by spełniał wymogi? Projektant, który zaprojektował plac niezgodnie z przepisami, urzędnik, który zatwierdził projekt, nie dał zgody na zmiany, czy my, jako wykonawca? Bo finalnie to my nie mamy odbioru, ale ponosimy dodatkowe koszty. Jak ustrzec się przed takimi sytuacjami? Dziękuję, Kasia. Pani Katarzyno, raz jeszcze chylę czoła dla kurtuazji internetowej. Bardzo doceniam. Ok, to zacznijmy to rozbierać na czynniki pierwsze. Kto ponosi odpowiedzialność? Tutaj pani Katarzyna wskazała na projektanta, urzędnika, wykonawcę. Pisząc urzędnika miała na myśli, jak się domyślam, zamawiającego. Błąd projektanta, nawet jeżeli to będzie błąd, w tej sytuacji go przyjmiemy, nie zawsze tak na dobrą sprawę oznacza z perspektywy wykonawcy, że to projektant jest tym adresatem, do którego powinien wykonawca pisać swoje uwagi co do tego, co wydarzyło się na budowie. Ponieważ z tego podstawowego powodu, że kontraktowo projektanta i wykonawcę nic nie łączy. Jego kontrahentem jest inwestor i dlatego to inwestor zawsze jest takim pierwszym adresem, pod który powinien zapukać wykonawca, jeżeli problemy z projektem ma. Jeżeli mówimy oczywiście o realizacji w formule buduj. I tutaj zrobimy pierwsze wejście orzecznicze. Przygotowałem nieco wyroków, żeby brzmieć mądrzej i pokazać, że to nie tylko moje własne przemyślenia wskazują na pewne rozwiązania, ale sądy też takie przemyślenia mają. Nie wiem, czy zdarzyło się Państwu spotkać z sytuacją, w której zgłaszacie problem z projektem i słyszycie, no to jak jest problem z projektem, to idźcie do projektanta.
Takie podejście inwestora, czy to będzie inwestor publiczny, czy prywatny, jest równie sensowne jak twierdzenie przez wykonawcę, generalnego wykonawcę, że jeżeli wysypie się jakaś część robót, którą fizycznie wykonywał mój podwykonawca, to ja cię, panie inwestorze, wysyłam, przekierowuję do tego podwykonawcy, bo to w końcu nie ja zrobiłem. Jest problem z podwykonawcą? Odezwijcie się do podwykonawcy. Tak jak nie zadziała to w przypadku wykonawcy, tak taka psychologia nie zadziała też w przypadku inwestora. Bo to na dobrą sprawę jest ten sam mechanizm. Inwestor ma jeden z swoich fundamentalnych absolutnie obowiązków w postaci przekazania dokumentacji wykonawcy i w części ten obowiązek realizuje rękami biura projektowego, czyli tworzy dokumentację, te kartony czy nośniki jakieś cyfrowe bierze zamawiający i przekazuje w ręce wykonawcy. Tak jak wykonawca ma obowiązek wykonania robót i część tego obowiązku realizuje rękami podwykonawcy, przekazując efekt swojemu kontrahentowi. Jeden i drugi na tych samych zasadach za tego swojego pomagiera, mówiąc brzydko, odpowiadają. I wchodząc teraz w wyroki sądów. Zacznijmy od tego, co Sąd Najwyższy powiedział wartościowego w tym kontekście. Dostarczenie wykonawcy przez zamawiającego dokumentacji projektowej dotkniętej taką wadliwością, która nie pozwala na osiągnięcie umówionego celu umowy w ogóle lub w uzgodnionym czasie, stanowi naruszenie obowiązków, jakie w ramach umowy o roboty budowlane przyjmuje na siebie inwestor. Tego rodzaju naruszenie może być źródłem szkody po stronie wykonawcy, zwłaszcza wtedy, gdy w oparciu o dostarczaną dokumentację projektową przewidywany czas realizacji inwestycji dokonywał on ekonomicznej kalkulacji zobowiązań, jakie może zaciągać. A to nic innego jak mówienie o tym, że nieprawidłowe wykonywanie umowy przez inwestora, polegające na tym, że dokumentacja, którą dostał wykonawca, nie szczególnie dobrą dokumentacją jest polem do roszczeń wykonawcy. Nie tylko do zwalniania się z odpowiedzialności, ale też do domagania się pieniędzy różnorakich, chociażby za przedłużenie swojej obecności na placu budowy. I dorzucę jeszcze do tego Sąd Apelacyjny w Krakowie. On także, w sensie zamawiający, ponosi ryzyko wadliwie przygotowanej dokumentacji, skoro na niej bazuje przystępujący do przetargu, oceniając, czy cena w stosunku do zakresu robót realizuje jego zakresy ekonomiczne. Więc to uczyniłbym punktem wyjścia. Podkreślenie w kontaktach z zamawiającym przy ustalaniu to, czyj to jest problem, kto za niego odpowiada, tych właśnie myśli, czyli panie zamawiający, panie inwestorze, to jest problem z dokumentacją. Problem z dokumentacją to problem leżący po pana stronie. Tutaj też uczulę, że krokiem do wykonania w takich sporach jest weryfikacja, kiedy i co się ustanowiło, jeżeli chodzi o przepisy. Praktyka pokazuje, że sporo wody w Wiśle może upłynąć od momentu, kiedy coś wykoncypuje projektant w dokumentacji projektowej, do momentu, kiedy w naturę przełoży to wykonawca. Więc jeżeli mamy rozmowę o tym, czy projekt wymogi rozporządzenia, czy normy spełnia, czy nie spełnia, to zawsze trzeba zajrzeć do przepisów intertemporalnych, które dane zmiany wprowadzały, czy dane rozwiązanie, którego według nas nie ma w projekcie albo niezgodnym z nim jest projekt, żeby upewnić się, czy na pewno, jeżeli chodzi o oś chronologiczną, to wszystko jest w porządku i czy tutaj nie ma argumentów po jednej bądź drugiej stronie. Jak natomiast ustrzec się przed takimi sytuacjami? Tutaj trzy przepisy podam, które wykonawca, który chce zabezpieczyć sobie tył, jeżeli chodzi o odpowiedzialność za nieprawidłowy efekt robót, czy mówiąc szerzej jakieś problemy z tym efektem, powinien mieć w takiej skrzyneczce swojej z narzędziami, w know-how i nawet jakaś tam gablotka w razie problemu na budowie zbić szybkę. Pierwszy z tych przepisów to jest artykuł 651 Kodeksu Cywilnego, który przekładając w interesujący nas kontekst brzmiałby tak. Jeżeli dostarczona przez inwestora dokumentacja nie nadaje się do prawidłowego wykonania robót, wykonawca powinien niezwłocznie zawiadomić o tym inwestora. Następny przepis, artykuł 655. Gdyby wykonany obiekt uległ zniszczeniu lub uszkodzeniu wskutek wykonania robót według wskazówek inwestora, wykonawca może żądać umówionego wynagrodzenia lub jego odpowiedniej części, jeżeli uprzedził inwestora o niebezpieczeństwie zniszczenia lub uszkodzenia obiektu. Tutaj od razu nasuwa się temat wadliwości, temat tego, że wysypie się coś w przyszłości. Bo pozwoliłem sobie troszkę szerzej podejść do tego pytania i wrzucić tutaj rozważania na temat tych sytuacji, które często powtarzają się na placu budowy, czyli też tych, gdzie według wykonawcy coś nie ustoi, jak zostanie wykonane, będzie z tym problem i zaraz trzeba będzie jeździć na serwis gwarancyjny, ale wskazuje inwestor po zasięgnięciu języka u projektanta, że wszystko jest w porządku i proszę robić tak jak w projekcie.
I ostatni przepis, jeżeli ktoś robi notatki, to ten też można sobie zanotować, artykuł 557 paragraf 2 Kodeksu Cywilnego, to jest już przepis rękojmiany i zgodnie z nim, gdy przedmiotem tutaj umowy o roboty budowlane są rzeczy mające powstać w przyszłości, sprzedawca, czytaj wykonawca, jest zwolniony od odpowiedzialności z tytułu rękojmi, jeżeli inwestor wiedział o wadzie w chwili wydania rzeczy. Czyli znowu poinformowanie, że panie inwestorze, to będzie nie w porządku, także na kanwie rękojmi swoją wartość ma. I wracając na ten problematyczny plac budowy, te polecenia inwestora, że jest zgodnie, proszę realizować, jak zabezpieczać swoje interesy ma wykonawca? Ma zabezpieczać, korzystając z tego przede wszystkim pierwszego przepisu, o którym mówiłem, czyli z artykułu 651. Karnie stukamy obcasami jako wykonawca, salutujemy, mimo że do pustej głowy nie powinno się, i informujemy, że problem jest taki, jeżeli zrobimy zgodnie z dokumentacją, to nastąpią konsekwencje X. I dlaczego informujemy? I znowu posłużę się tutaj wygodnie do odpowiedzi sądami, zaczynając znowu od Sądu Najwyższego. Cytat z jego wyroku: niedopełnienie przez wykonawcę tego obowiązku, czytaj tego raportowania z artykułu 651, ma taki skutek, że jego odpowiedzialność będzie się rozciągać także na wady obiektu, które powstały z przyczyn wskazanych w artykule 651. Przekładając na język polski, jeżeli zobaczysz, wykonawco, problem w dokumentach, które dostałeś od inwestora i nie przekażesz mu o tym informacji, to mimo że to jest fuck up projektancki, to spadnie na twoje barki. Jeżeli kłóciliście się kiedyś o realizację z inwestorem, możecie kojarzyć to rozróżnienie na błędy wykonawcze i błędy projektowe, czyli ja jako wykonawca, nawet jeżeli mam jakąś wadę w obiekcie, mogę pójść z obroną w tym kierunku, że Wysoki Sądzie, ale ja 1 do 1 przełożyłem w naturę, wybudowałem to, co dostałem w projekcie. W związku z tym, jeżeli to wybudowane jest nie w porządku, to to nie jest żaden mój błąd. To jest błąd projektanta, proszę z nim rozmawiać. I wyrok ten SN-u, o którym mówiłem, dotyczy właśnie takiego przytulenia przez wykonawcę odpowiedzialności za nie swoje grzechy. Czyli jesteśmy w sytuacji, gdzie nie zaraportował o problemie i w związku z tym nagle staje się dźwigaczem tego problemu, jego dysponentem. I druga strona tego medalu, czyli dlaczego raportujemy, bo to ten poprzedni wątek to był taki kij, co może zagrozić, jeżeli nie zaraportujemy, to teraz trochę marchewki, czyli co wydarzy się dobrego z perspektywy wykonawcy, jeżeli zaraportowanie nastąpi. I tą marchewkę przedstawia już Sąd Apelacyjny w Szczecinie, pisząc tak. O ile wykonawca wywiąże się z obowiązku uprzedzenia inwestora o niebezpieczeństwie zniszczenia lub uszkodzenia obiektu na skutek wykonania robót według wskazówek inwestora, to zrealizowanie prac zgodnie ze wskazówkami inwestora następuje na ryzyko tego ostatniego. Mówiąc prościej, inwestora. Sądy piszą troszkę pokrętnie. Kontynuując cytat, a zwalnia zasadniczo z odpowiedzialności osobę wykonującą tak zlecone zadanie od skutków ziszczenia się niebezpieczeństwa, o którym uprzedzała. I ja jak zostałem sam rodzicem, to zrozumiałem pewną rzecz, która niezrozumiała dla mnie była w dzieciństwie. Kiedy zjeżdżałem z górki rowerkiem i zanim zacząłem ten zjazd, mama 3 razy powtarzała, żebym lepiej odpuścił, bo źle to się skończy, wywrócę się, obedrę kolana. I wykonując zjazd, kto by pomyślał, wywróciłem się i odarłem kolano, to nie dość, że mnie bolało i krew leciała, to jeszcze baty dostałem. I mama zamiast wykazać się empatią i czułością, to jeszcze ochrzaniła mnie, że zrobiłem to, co mówiła, żebym nie robił. Stało się to, co powiedziała, że się stanie. To jest ta sama sytuacja. Jeżeli ten inwestor siedzi na rowerze na górce i wy jako wykonawca z dołu mówicie, panie inwestorze, nie, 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 proszę zsiąść, proszę odłożyć nóżkami, sprowadzamy ten rower, tak będzie dobrze. Tym pana sposobem to skończy się na wodzie utlenionej, pisku i plasterku. Jeżeli mimo tego inwestor, tak jak ja, z tej górki rusza, no to później, jeżeli kolano go boli, to jest jego problem, o którym został uprzedzony. I tego dotyczy właśnie ten wyrok Sądu Apelacyjnego w Szczecinie, który przytaczałem. Jeżeli zastosujecie Państwo, jeżeli podoba Ci się odcinek, którego słuchasz, mam ogromną prośbę. Wspomnij komuś z branży budowlanej o tym podcaście. Razem dotrzemy do większej liczby osób z branży. Z góry dzięki. Kombo takie właśnie wyjaśniające, co się stało, dlaczego jest nie w porządku, dlaczego nie można tego robić, Macie co najmniej trzy korzyści. Po pierwsze, macie argumenty, żeby zwalniać się z zarzutów naruszenia terminu. No bo generalnie te problemy takie jakościowe, czy tak jak tutaj ten problem z odbiorem, będą miały to do siebie, że będą miały spore ryzyko pociągnięcia za sobą naruszenie terminów. Więc tu już, jeżeli chodzi o naruszenie terminów, to oczywiście rozmawiamy o karach umownych za nieterminowość, więc wykonawca zyskuje wartościowy argument, żeby przed takimi obciążeniami, karami się bronić. Po drugie, mamy kwestię dopłaty za prace korekcyjne, bo tutaj pani Katarzyna pisała o sytuacji niewadliwości, czy może inaczej, nie takiej, że uprzedzała, że będzie coś nie w porządku, tylko powstał efekt robót zgodnie z projektem i to trzeba przebudować, żeby nadawało się do odbioru. No to w takim przypadku, skoro pani Katarzyna uprzedziłaby, że słuchajcie, to nie przejdzie, to jest znowu wartościowy argument za tym, że dopłacone powinny być prace polegające na tych przeróbkach. I ostatni obszar argumentacyjny, gdzie się to przyda, to jest obszar samego rozliczenia właściwych prac. Jeżeli zamawiający inwestor zacznie kombinować z tym, że no ale słuchajcie, to jak my mamy wam zapłacić za to, co okazało się złe, jak to nie ma żadnej wartości, to finalnie nie znalazło się w obiekcie. No macie zapłacić, ponieważ uprzedzaliśmy. Raz jeszcze, nie wsiadaj na rowerek, wsiedliście. Także trzy takie mocne punkty na rzecz inwestora tutaj wystąpią. I w tym obszarze, kiedy rozmawiamy o tych wątkach, nie może z pewnością uciec jedna rzecz. Domyślam się, że już wiele osób, które słuchają, zapaliła im się ta lampeczka pod tytułem ale przecież złożyliście oświadczenie o zbadaniu dokumentacji. I nie będę tutaj nurkował zbyt głęboko, bo moglibyśmy cały webinar poświęcić temu, a mam święty obowiązek. Wtorek w domu moim to jest dzień wieczornych zajęć z tańca mojej córki, a mimo całej sympatii, którą Państwa darzę i uznaniu dlatego, że chcecie o 17 słuchać gościa w internecie opowiadającego o kontraktach budowlanych, to jednak tu są wymogi córki co do zajęć tanecznych, a tu jest przekazywanie wiedzy Państwu co do kontraktów. Jeżeli chodzi o te klauzule, to co istotnego mogę rzucić w ich kontekście. Po pierwsze, pytaniem, które trzeba sobie tutaj postawić, i to w każdym sporze, jest, czy ten problem, który wystąpił, tutaj ta rozbieżność rozporządzeniowa, mógł stwierdzić wykonawca robót budowlanych, czy ich projektant. Ponieważ jest szereg wyroków podkreślających te same ustalenia, tezy co do relacji wykonawcy i dokumentacji projektowej i zabawy tego pierwszego w takiego detektywa, który błędów szuka. Jeżeli chodzi o kwestię tych zabaw, skracając to, co piszą sądy, wykonawca nie ma obowiązku szczegółowego badania dokumentacji w celu wyłapania wszelkich jej błędów. Wykonawca nie ma obowiązku wyłapania tych nieprawidłowości, które wymagają wiedzy specjalistycznej z zakresu projektowania, prowadzenia specjalistycznych obliczeń. Wykonawca ma prawo działać w zaufaniu do projektanta. Wykonawca, nawet jeżeli podpisał te klauzule dotyczące zbadania, to nie znaczy, że przyjmuje na siebie merytoryczne, takie wnikliwe zweryfikowanie całej dokumentacji. To, co wykonawca musi zrobić, to jeżeli już napotka na błędy, to zaraportować je inwestorowi zamawiającemu, czyli mówimy tutaj o rzeczywistej wiedzy o błędach, a nie potencjale ich wykrycia. I też taka uwaga, ten wykonawca nie jest tak absolutnie zwolniony z wszelkiej odpowiedzialności, bo sądy przyjmują, że powinien wyłapać błędy rozwiązań konstrukcyjnych powszechnie stosowanych w budownictwie, takie ogólnobudowlane powiedzmy. Czyli jeżeli jestem nawet nie najbardziej lotnym studentem Wydziału Budownictwa, to powinienem wiedzieć, że coś takiego może się wysypać. I drugim wątkiem, o który warto zapytać, jest wątek, który pani Katarzyna zaczepiła w swoim pytaniu, czyli ten czas. Bo jest prawidłowością rzeczywistości, że nie wszystko wyłapie się z papieru. Szczególnie jeżeli mamy złożone projekty, złożone inwestycje i tej dokumentacji naprawdę jest sporo do przejrzenia. To wyłapanie wszystkiego jest zwyczajowo nie do zrealizowania. I w kilku już wyrokach sądy szły w takim fajnym kierunku, analizując, jaki był konkretnie czas na złożenie oferty i pytając biegłego, że panie biegły, czy w tym okienku czasowym to taki detal w ogóle był do wyłapania. To jest też taki sposób myślenia, który warto sobie zakodować i go używać, czyli jeżeli kłócimy się właśnie co do tego, że starannie działający wykonawca mógł stwierdzić, no to popatrzmy na to, ile czasu na to stwierdzenie miał, bo być może mógł stwierdzić tylko w teorii. I przygotowałem wyroki na nasze dzisiejsze spotkanie nie tylko z sądów, ale też z Krajowej Izby Odwoławczej. Na tym już nie takim znowu nowym PZP, wśród przepisów, które pojawiły się w nim, jest artykuł 433 punkt 3, który mówi, czego nie można zamawiającemu w umowach. I nie można przerzucać na barki wykonawcy takich ciężarów, które na dobrą sprawę dźwigać powinien na swoich barkach zamawiający. Jednym z tych ciężarów jest odpowiedzialność za dokumentację projektową właśnie. I są takie dwa wyroki, które całkiem niedługo po tym, jak zaczęło działać nowe PZP, Krajowa Izba Odwoławcza wydała i które w swoim wydźwięku mogą zmrozić trochę zamawiających i wywrócić takie patrzenie na dotychczasowe realia rynku zamówień publicznych. Bo posłuchajcie Państwo. Wyrok pierwszy. Sporządzenie dokumentacji przetargowej jest obowiązkiem zamawiającego i to zamawiający ponosi odpowiedzialność za jej wady. Wykonawcy przed złożeniem ofert mają obowiązek zapoznać się z tą dokumentacją i mogą żądać wyjaśnienia jej treści, jak też mogą kwestionować jej treść w drodze odwołania. Niemniej nie może to oznaczać przerzucenia odpowiedzialności za prawidłowość wykonania tej dokumentacji na wykonawców. I to jest coś, co lubię nazywać podkreśleniem, że jajko było jednak przed kurą. Każdy może mieć swój pogląd na rozwiązanie tego paradoksu. Tutaj Krajowa Izba Odwoławcza wyraźnie podkreśla, że okej, jest ten wykonawca staranny i tak dalej, i tak dalej, ale nie możemy wrzucić na niego odpowiedzialności. Och, przepraszam. Oczywiście była to mecenas żona, która oczywiście wie, że prowadzę live'a. Nie możemy wrzucić na wykonawcę odpowiedzialności za sferę fundamentalnych obowiązków zamawiającego. I to jest coś, z czym ja się zgadzam, gdyż inne podejście prowadzi do takiej dziwnej sytuacji na rynku, mówiąc ładnie, w której na dobrą sprawę, jak się zastanowimy, to ja jako zamawiający nie muszę dokładać jakiejkolwiek staranności w przygotowaniu inwestycji, bo jakkolwiek słabo nie sporządziłbym dokumentacji, nie przygotowałbym papierów, no to przecież zawsze mogę powiedzieć, że ten profesjonalista powinien to wyłapać. I drugi wyrok Krajowej Izby Odwoławczej. Za niedopuszczalne w świetle artykułu 433 punkt 3 PZP należałoby uznać takie postanowienia umowne, które nakładałyby na wykonawcę odpowiedzialność za wady dokumentacji projektowej, którą zamawiający przekazał wykonawcy w celu realizacji zamówienia. Znowu, zakaz żonglerki takiej sprowadzającej się do przerzucenia odpowiedzialności na wykonawcę z barków zamawiającego. Jeżeli ktoś słucha podcastowo, to w tym momencie się żegnamy. Raz jeszcze w opisie odcinka do podcastu znajdziesz link, pod którym można dołączyć do newslettera Prawnik na budowie i dołączając całość materiału do Ciebie trafi. Szanowni, jeżeli macie wątki dotyczące tego etapu, tego punktu naszego spotkania, to jest ten moment, żeby je wrzucić. Przechodzimy dalej. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.
.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na Budowie.